Wielu z Was zadaje mi pytania, jakie są najlepsze ustawienia, jak ustawić dany wykrywacz, jakiś taki złoty zestaw ustawień. Ja już wielu w moich filmach mówiłem, nie ma czegoś takiego. Można podkręcić pewne rzeczy, można skorzystać z pewnych ustawień, tylko umówmy się, te ustawienia są na dane warunki do szukania danych rzeczy. Macie tak dużo zmiennych, bo szukacie różnych rzeczy, czyli monet, reliktów, w różnej glebie, w różnych warunkach, różnymi cewkami, różnymi sprzętami i każdy przemiata z różną prędkością. Gleba posiada jakieś jeszcze naturalne mineralizacje, posiada kamienie, hot rocksy. To wszystko ma wpływ. Nie ma czegoś takiego jak idealne ustawienia. Jeśli wpiszecie takie ustawienia, to popełniacie błąd. Trzeba zrozumieć, jak działa urządzenie. To powtarzam tysiące razy, mimo wszystko cały czas mam pytanie: ratuj, jadę na plażę, pomóż mi, daj mi najlepsze ustawienia. Zasada jest taka. Bierzecie sobie wykrywacz, który żeście sobie wybrali i robicie sobie ogródek testowy. Bierzecie sobie monetę, bierzecie sobie gwóźdź, bierzecie sobie folię, różne rodzaje monet i zakopujecie i zmieniacie ustawienia. Kalibrujecie do gruntu, włączacie dyskryminację, wyłączacie dyskryminację, uruchamiacie e, jakieś filtry, e, zmieniacie filtry, e, zmieniacie czułość i patrzycie, jak się ten sprzęt zachowuje. Czy jest za głośny, czy na przykład szum tła, piknięcia z tła zagłuszają Wam pracę właściwych sygnałów. Patrzycie, jak zachowuje się pod liniami wysokiego napięcia. To wszystko wymaga myślenia. Głowa jest dyskryminatorem. Wy musicie na bieżąco dynamicznie umieć obsługiwać sprzęt. Jeśli Was to nie interesuje, jeśli nie macie takich predyspozycji, na Boga, nie kupujcie sobie wypasionych sprzętów za osiem tysięcy, bo później ja czytam opinie jakichś ludzi, którzy piszą, że to jest do dupy i to nie działa, po czym ja biorę urządzenie, wychodzę na starą drogę z piętnastego wieku i wyciągam monetę, a urządzenie nie działa. To jest na tej zasadzie. Ono działa, tylko trzeba umieć i zrozumieć, na jakiej zasadzie działa, gdzie nacisnąć, co zmienić, żeby to wszystko funkcjonowało. To na tym polega. Przede wszystkim wiedza i zrozumienie. Jeśli nie mamy predyspozycji, kupujemy sobie najprostsze urządzenie typu analogowego wykrywacza, Golden Maska, Visty, jakiegokolwiek innego, prostego, który ma trzy pokrętła: głośność, dyskryminacja, czułość i koniec. I tam nie ma nic więcej. Kalibrujemy do gruntu i chodzimy, skupiamy się na pasji, na miejscu, na mapach, na takich rzeczach. Jeśli już lubimy grzebać i mamy większą wiedzę, mamy trudniejszy teren, to kupujemy coś bardziej skomplikowanego, ale cały czas ćwiczymy. To jest tak jak na przykład w White'cie Spectrze V trzy i, to jest jedyny wykrywacz, który widzi kapsle. Jest tam funkcja Bottle Cap Reject, czyli która pozwala przełamać wysoki ton kapsla od polmosu czy od piwa, tak że go nie wykopiemy. Z wyłączoną opcją kopiemy polmosy jak debile jeden za drugim. Włączamy tą opcję, przerywa nam dźwięk, widzimy po I D, po kreskach, że to jest kapsel, już go nie kopiemy. Dzięki temu, że wiemy i że używamy tej opcji, to w morzu kapsli możemy znaleźć monety.
Na tym to polega. Musicie sobie po prostu po zakupie sprzętu zrobić ten ogródek testowy, usiąść na spokojnie, wziąć sobie jakieś piwo, wyłączyć telefon i zacząć się nad tym zastanawiać. Jak na przykład zakopiecie monetę na dwadzieścia centymetrów, jak on będzie reagował, jak mu zmienicie filtr na przykład, jak mu zmienicie tłumik na przykład szumów, jak mu ustawicie jakąś opcję gain, jakąś opcję S A T. Przede wszystkim od tego zaczynacie. Oczywiście ja rozumiem, że przeczytaliście dwadzieścia razy na pamięć e, instrukcję i mogę was z niej odpytać i będziecie wiedzieli, o co chodzi, bo wiele osób w ogóle nie czyta instrukcji i pyta się o funkcję, jak to włączyć, jak to uruchomić, a jest w instrukcji, na Boga, no trochę jakieś takie pytania mnie zawsze rozwalają. Trochę własnej inwencji, trzeba się przyłożyć do tego. Sprzęt trzeba zrozumieć. Trzeba kupić sprzęt taki, który będzie do was przemawiał, dlatego że niektóre sprzęty mają też tą wadę, że na przykład nadmiernie odpowiadają z gruntu. I taki wykrywacz nie będzie dla was dobrym wykrywaczem, bo niektórzy ludzie, jak mają kakofonię dźwięków, to się nie orientują. Wolą mieć proste dźwięki trzy czy dwa i na tym się skupiają. Z kolei inni lubią wyłapywać niuanse z gruntu i słyszą, że na przykład się zmienia mineralizacja gleby, pojawia się żelazo. Tu już jest szansa na jakieś znaleziska. Także tak to wygląda w skrócie. Nie ma idealnych ustawień. Idealne ustawienia wy wypracowujecie w oparciu o wasze doświadczenie. Musicie poświęcić każdej maszynie czas, musicie się jej nauczyć. Nie ma czegoś takiego, że uruchamia się sprzęt i się z nim idzie. Z prostym analogowym w zasadzie tak jest, ale już z innymi tak nie jest. Przykładem jest Alter, który jest bardzo dobrym urządzeniem, a już widzę, jak jacyś idioci piszą na forum. Idioci, bo to są idioci, że to jest gówno i to nie działa. On ma swoje wady. On nie jest może topowym urządzeniem. Są sprzęty, którym dzisiaj żeśmy z Aleksandrem rozmawiali, które są lepsze i jemu na przykład pasują, ale ma duże już możliwości i trzeba umieć go nastawić. Jak ktoś nie umie, to sobie nie poradzi. Producent jeszcze musi dokonać też pewnych zmian w urządzeniu. To są wszystko rzeczy, które się nakładają. To jest kolejny temat. Nie kupujemy nowego urządzenia albo najnowszego, chwilę czekamy, no bo będą jakieś poprawki. Musicie po prostu do tego wszystkiego podchodzić spokojnie. Jeśli nie macie wiedzy i wchodzicie do tego hobby, poproście kogoś doświadczonego, żeby wam pomógł. Oczywiście ta pomoc będzie różna, bo niektórzy twierdzą, że na przykład Garrett A T Pro jest lepszy od jakiegoś innego. Tutaj kanarek, tutaj analogii. To wszystko się miesza, ale moim zdaniem najważniejszą rzeczą, nawet jeśli wybierzecie ten wykrywacz, skoncentrować się na jego działaniu, zrozumieniu, czemu służą dane funkcje, po prostu. I wtedy jak zrozumiemy, na tym ogródku testowym ćwiczymy i później jak się osłuchamy i zaczną do nas docierać te dźwięki, zaczniemy rozumieć, że jak za szybko ruszymy, to jest za szybko, te dźwięki są łamane, czyli trzeba ruszać wolniej, żeby każdy dźwięk odseparowało. Zrozumiemy, że jak damy za dużo gainu, czyli na przykład rozkręcimy go na maksa, to zaczyna odpowiadać nam przełamywanym dźwiękiem i pewnych rzeczy nie widzi. Zrozumiemy, że pod liniami musimy go troszkę na przykład podkręcić w dół. To wszystko, albo przestawić częstotliwość, to wszystko będzie procentowało w terenie. Po prostu będziecie wiedzieli, jak używać urządzenia. I znajdziecie się pod liniami wysokiego napięcia, pyk, poradziliście sobie. Inny gość ustawia, mówi nie, to nie działa, ten wykrywacz jest do dupy, rzucę nim o drzewo. Nieprawda. To ty, gościu, jesteś do dupy, bo nie ogarniasz, nie pomyślałeś, nie przeczytałeś, nie poćwiczyłeś. Masz linię wysokiego napięcia, bierzesz do ręki urządzenie, przestawiasz, zmniejszasz czułość, nic nie daje, zmniejszasz, prze-, przestawiasz yy, częstotliwość.
Pyk, działa. O to chodzi. Myśleć i działać, robić coś. Dlatego to ma jedyny sens moim zdaniem, to jest jedyne wytłumaczenie. Zapraszam do subskrypcji w następnych odcinkach porozmawiamy jeszcze o innych sprawach.